No, byliśmy na Nekro właśnie, ale temu Błażejowi się tam nie spodobało. Uznał, że koty są zjebane. Ja mówię, że po prostu nie potrafi skakać. No, Lisowskiemu się w sumie chyba podobało, tak mi się wydaje, ale zmieniamy miejscówkę na Kazurkę.
Prawda. No nie, no i było git. No, jedziemy na Kazurę.
Zobaczymy jak najazd na kikerki, może dzisiaj skoczę i zobaczymy jak reszta hopek.
W końcu. U mnie też by się przydało.
Jeśli byłaby treningówka otwarta, to by było fajnie, bo można jakieś triczki pokatować,
Ja bym ten na kickercie poszedł potem treningu.
no i freeride'owe też są spoko, jeśli będą.
O, tak, też tak sądzę, widzowie.
Zobaczymy.
Dobra, widzimy się na Kazurze.
No to do zobaczenia, widzimy się na Kazurce.
Dzień dobry.
Wie pani, jakie makowce rozdają na policji teraz?
Gdzie na policji?
Na policji!
No.
W którym miejscu?
No na komisariacie.
Ale gdzie ten komisariat?
No na Mokotowie akurat ja byłem.
Trzeba niedobrego sąsiada.
No bo wie pani co, bo musiałem tylko powiedzieć, ile kolega tam sprzedawał tych narkotyków. I dostałem, no.
No i słusznie.
No i dobrze, dobrze, dobry kolega jest.
Bardzo dobry, wspaniały, bardzo polecam, za darmo.
Dobry jesteś kolega.
Przychodzisz, oni jakieś pytanie zadają, dostajesz makowca. O 7 rano tylko trzeba przyjść.
No tak? Wiadomo, widzowie. No widzowie, ogólnie to jedziemy teraz na <laughs> Bike Park Kazurę.
Nie nagrywaj się. No nie nagrywaj.
I ludzi to jest maszyna kontentu.
Nagrywam. Ma maszyna kontentu to jest, kurwa.
Kurwa, makowiec z policji najlepszy.
No wiadomo, dobra.
Kurwa, wystarczy na 7 rano przyjść po świeżutki.
No wiadomo, wiadomo.
Powiedzieć, kurwa, jakieś bzdety o swoim życiu.
Tak?
I dostajesz makowca.
O. Yo. Tak, a kogo dzisiaj sprzedałeś na przykład?
To za darmo.
Kogo dzisiaj sprzedałeś?
Wszystkim... Co?
Kogo dzisiaj sprzedałeś?
Ciebie akurat.
A sam się sprzedałeś?
Nie, bo jak dostajesz makowca, to już jesteś na czysto.
Uważaj, zejdź trochę.
Aha, aha. Rozumiem, rozumiem. No widzicie, widzowie. On tutaj sprzedaje na komendzie codziennie. No ogólnie, widzowie, to już się widzimy na tym. Na Kazurze. A więc tak. Give me chwila. Mi zaczęło wiać. Wieje czy nie?
Co?
Wieje czy nie?
Nie.
Co jadę? Oj, to nie było to. O, luz na sterach. A, jednak nie. Może jechać. Najpopularniejszy DH w Polsce. Kurwa. Najpopularniejszy DH w Polsce normalnie. Mogę jechać, panowie? No to jadę. O! O! Decha! Kocham.
Kurwa kaczka. Stałem się freeridowcem. Widzowie. Ja ci mówię, stałem się właśnie freeridowcem. To jest comeback do freeride'ów. To będzie comeback. Mówię ci, ja kupię sobie tę freeridówkę. Nie tą, ale złożę sobie. Złożę sobie Zeba, o, kupię tego. Kupię Tiusa. Albo Aurum sobie kupię.
Kto pierwszy leci?
Zeb.
Ja.
Ja. Dobra. Aha, mogę? Dobra. O kurwa, flat. Ło. Freeride. Stałem się właśnie freeridowcem, co nie?
Nie skoczyłeś hipa.
No bo nie lubię na DH. A czy nie lubię, ja właśnie próbowałem. O, jeszcze to. A, siema. Stałem się freeridowcem. DH.
Kulisa.
No.
Dawaj. Dobra, git w sumie.
Wyżej na tym dam radę polecieć. Dam radę wyżej. Ja muszę jeszcze raz polecieć. Co?
Co?
Siup. Zaraz, jeszcze raz skoczę. Dlaczego się podjarałem, kurwa, downhillem? No ogólnie, widzowie, podjarałem się właśnie downhillem. Robię freeridówkę jako drugi rower. A więc tak. No. O, ale gówno. Agresywnie, kurwa.
Kurde, no bo chcę nagrać.
No.
Dawaj!
Chuja będzie widzieć, no.
Dobra, weź zejść, kurwa, mu. O, przecież, kurwa.
Kurwa, mogę kucnąć.
No można w sumie. Flat contest, kurwa.
No ale...
Zobaczymy, jak rama pierdolnie. No, leci. O kurwa.
O kurde.
O kurwa.
O kurde!
O kurwa. O.
Ja pierdolę. To jest pojebem, kurwa. Dobra, teraz Dalisz poleciał ode mnie. Pobił mnie. Pobił mnie, kurwa. No, widzowie.
On poleci.
Ludwik się szykuje do kickera. Rozmyśla to.
No. Z jedynki na dwójkę transfer.
Szykuje się pod kicker. Co o tym sądzisz? Powiedz coś, Machaj.
On powinien tutaj bez odkrycia w ogóle jeździć, bo ma DH.
Powiedz coś, powiedz coś, powiedz coś.
Dużo bez odkrycia powinien jeździć, bo ma DH.
Tak?
No czemu?
Mhm.
Czemu nie?
No też tak sądzę.
Usuń ten materiał, tego nie może być widać.
Nie.
Trzymam to temu cwelowi. Bo oczywiście nagrać albo usuń to.
Dajesz!
Po cichu, cicho, cicho.
Leci!
Masz to! Kurwa!
No brawo!
Whip contest? Taki szczerze chujowy taki w miarę.
Chujowy! Lisu mówi, że chujowy.
Zajebista. No, lepszy.
A to się liczy. Enduro boy. Masz berbata? Ej, enduro boy, on się woła.
Kur...